Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli i pili, żenili się i za mąż wychodziły, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki. Nagle przyszedł potop i wygubił wszystkich. Podobnie jak działo się za czasów Lota, jedli i pili, kupowali i sprzedawali, sadzili i budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać, a kto na polu, niech również nie wraca do siebie. Przypomnijcie sobie żonę Lota. Kto będzie się starał zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je. Powiadam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym posłaniu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą mleć razem. Jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Pytali go: gdzie, Panie? On im odpowiedział: gdzie jest padlina, tam się zgromadzą i sępy. Oto słowo Pańskie. Bardzo dziękuję Wam za obecność, szczególnie tym, którzy z daleka przyjechali, aby modlić się razem z nami, brać udział w tych rekolekcjach, które dzisiaj się rozpoczynają. I rozpoczynają się od bardzo mocnego słowa Pana Jezusa. To jest właśnie Ewangelia, w której Pan Jezus przekonuje nas, że dzień Syna Człowieczego przyjdzie niespodziewanie. Nikt się nie będzie go spodziewał. I pytanie, czy jesteśmy gotowi na to, aby ten dzień nastąpił, a choćby dzisiaj, może za godzinę, może za 5 godzin, może w przyszłym tygodniu, nie wiemy. Pan Jezus mówi, przyjdzie jak błyskawica, która spada z nieba. Nikt się nie spodziewa, z której strony przyjdzie.
I jak się wówczas zachowamy, wtedy wyjdzie prawda o tym, co jest dla nas najważniejsze, najcenniejsze. Mówi Pan Jezus: kto w owym dniu będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać, a kto na polu, niech również nie wraca do siebie. W sytuacji zagrożenia ludzie mają w naturze ratować to, co jest dla nich najcenniejsze. Niedawno przekonali się o tym niestety mieszkańcy południowo-zachodniej Polski, kiedy to we wrześniu nawiedziła ich powódź. Nie można powiedzieć, żeby była nieprzewidziana, bo meteorolodzy, wbrew temu, co mówi część mediów, szczególnie tych bardziej oficjalnych, potrafili z dość dużym wyprzedzeniem przewidzieć, że coś takiego nastąpi, że może być powtórka z roku 1997, ale jednak wielu uwierzyło słowom, które padały z mediów: nic wam nie grozi, spokojnie, żyjcie sobie dalej. No ale nagle okazało się, że jedna tama puściła, nie wytrzymała naporu wody, że druga rzecz, która miała zapewnić bezpieczeństwo, no niestety okazała się bardzo wadliwa. I tak nagle przyszła wielka woda. I pamiętam wypowiedź jednego człowieka, który mówił, że usłyszał ostrzeżenia nadawane z ulicy. Uciekajcie, uciekajcie, natychmiast, nie wracajcie do domów. I on mówił, ile mam tego czasu? Minutę, 5 minut, 10 minut, godzinę. Biegł do domu i mówi, zabierajcie to, co najcenniejsze i uciekamy. Można by zadać sobie pytanie, co jest taką dla nas rzeczą najcenniejszą? Gdyby ktoś nam powiedział, to masz minutę, dwie, żeby ewakuować się ze swojego domu, mieszkania, miasta, co byś zabrał ze sobą? Co jest dla ciebie najważniejsze? No właśnie. Pan Jezus mówi, nic nie zabieraj ze sobą, bo to, co masz do zabrania ze sobą, to wypracowujesz przez całe swoje życie. To są sprawy duchowe, to są te skarby, które jak jedyne ocaleją, którymi będziesz mógł się pochwalić przed Bogiem, które będą Twoim kluczem do nieba. Pytanie, co duchowego zarobiłeś tutaj, będąc na ziemi? Co jest tym Twoim skarbem duchowym? Warto wsłuchać się w treść dzisiejszej modlitwy, która została przeczytana przez kapłana tuż przed pierwszym czytaniem. Ta modlitwa się nazywa kolekta. I modliliśmy się tak. Wszechmogący, miłosierny Boże, oddal od nas łaskawie wszelkie przeciwności, abyśmy wolni od niebezpieczeństw duszy i ciała mogli swobodnie pełnić Twoją służbę.
Warto uważnie wsłuchiwać się w treść tych modlitw, bo w nich kryje się głęboka prawda. Mianowicie Pan Jezus prosi każdego z nas, abyśmy swobodnie pełnili Jego służbę, czyli żeby w naszym życiu nie było nic, co nas krępuje, co nam utrudnia relacje z Bogiem, co nam utrudnia wykonywanie naszego powołania. Tym naszym najważniejszym powołaniem jest być chrześcijaninem i być w relacji z Bogiem, z Chrystusem. Właśnie owo gromadzenie sobie skarbów w niebie. I to, co powoduje, że nie jesteśmy w stanie swobodnie pełnić tej służby Bożej, czyli w pełnej wolności, bo coś nas zniewala, są, jak usłyszeliśmy w tej modlitwie, niebezpieczeństwa duszy i ciała. Czyli to, co atakuje nasze dusze i ciała. Oczywiście pierwszym, który to czyni, jest szatan, zły duch, który nam podsuwa inne rzeczy, które mają zajmować nasze umysły, nasze zmysły, naszą psychikę, umysł, ciało. I to staje się właśnie takim skarbem. To chcemy ocalić. Nawet wiedząc, że może nasze życie się skończyć w jednym momencie, resztki tego, co posiadamy, chcemy ocalić. I to jest właśnie nasza wielka bieda. Zapominamy o tych skarbach duchowych, a za bardzo skupiamy się na tym, co dotyczy naszego ciała. I to jest taka pierwsza bardzo ważna nauka. Druga, że i dusza, i ciało są ważne. Spraw łaskawie, oddal wszelkie przeciwności, abyśmy byli wolni od niebezpieczeństw duszy i ciała. Obie przestrzenie są ważne. I duszą, i ciałem służymy Bogu. O tym nie można zapominać. Ale właśnie, czasami istnieje taka pokusa, żeby bardziej skupić się na tych sprawach, które dotyczą ciała. Służba przez ciało. A więc ciężko pracuję, poświęcam swoje życie, zdrowie, by zarobić na chleb dla siebie, dla rodziny, na utrzymanie, zapewnić moim bliskim to, co najlepsze. Ale przecież, jeżeli zapomnimy o tym, co możemy uczynić naszą duszą, to znaczy drogą modlitwy, trwania przed Bogiem, to wtedy na nic zda się Twoje bieganie za tym chlebem powszednim, za pieniądzem, którym, jak sądzisz, że zabezpieczysz wszelkie potrzeby swoje i swoich bliskich.
I tak właśnie myślę, że dzisiaj naszym największym nieszczęściem to jest właśnie taka sytuacja, kiedy za bardzo stawiamy na te sprawy ciała, a zapominamy o tym, co możemy uczynić duszą. Prosta rzecz, zastanówmy się, ile czasu poświęcamy na modlitwę, a ile na te inne sprawy powszednie. Czy jest w tym równowaga? A jakże często nawet rezygnujemy i z tej modlitwy w domu, i tym bardziej rezygnujemy ze spotkania z Bogiem na Eucharystii, na prywatnej adoracji, spotkaniu z Panem Jezusem w tabernakulum. I tak nieraz właśnie sypią się te nasze domy, rodziny, kariery i wszystko inne, cośmy sobie zamarzyli. I tak właśnie usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, że to wszystko, co ludzie sobie zbudowali, te wielkie sprawy, wszystko zostało zniszczone jak za czasów Noego. Przyszedł potop i wygubił wszystkich. Sadzili, kupowali, sprzedawali, budowali. I co? Spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich. W jednym momencie może zostać zburzone to, w co wkładamy tak wiele naszego czasu i środków. Czyli poucza nas dzisiaj Pan Jezus. Droga naszej pracy duchowej, to jest istota, to przetrwa wszystko. To jest to, co zabierze ze sobą na drugą stronę. To jest ta praca, którą się wykonuje duszą, nie ciałem, ale właśnie duszą. W to musi być Twoje zaangażowanie. Tutaj upadamy wszyscy, upadamy i kapłani, i świeccy. Dla mnie takim wielkim odkryciem była książka na pewno znana wielu spośród Was tutaj obecnych, In Sinu Jesu. Słowa, które Jezus wypowiadał do pewnego kapłana. I między innymi właśnie Pan Jezus upominał w jednym z fragmentów tej książki tego kapłana, że za mało czasu poświęca na prywatną modlitwę, na adorację Najświętszego Sakramentu. I przypominał mu, że to jest właśnie istota, to jest najważniejsze, do tego Cię powołałem. I co ciekawe, to nie są słowa, które Jezus chciał, żeby tylko do kapłanów trafiły, choć oczywiście w pierwszym rzędzie. To są słowa, które jak czyta wielu świeckich, to znaczy żon, mężów, ojców, matek, to mówią, Pan Jezus mówi prosto do mojego serca. Pan Jezus daje mi odpowiedź na pytanie, dlaczego tak wiele rzeczy się posypało w moim małżeństwie, w mojej rodzinie, w moim życiu.
Bo za mało było czasu na moje prywatne spotkanie z Panem Bogiem. Budowałem, budowałam tylko na sobie. I chciałbym przeczytać fragment tej książki In Sinu Jesu i tak jak powiedziałem przed chwilą, oczywiście Pan Jezus to kieruje do kapłana, zachęcając go do tej właśnie sfery życia kapłańskiego, ale proszę, żebyście to przenieśli właśnie na to wasze życie, na wasze powołanie. I tak mówi Pan Jezus. Iluż to kapłanów wpada w przygnębienie i w gorycz, bo nie dopuszcza mnie do serca, nawet wtedy, gdy jestem sakramentalnie obecny i dostępny dla nich w tabernakulum, odległym o kilka kroków. Wielu z nich myśli, że posługa duszpasterska to jedyne ich zadanie, zapominając, że powołałem ich przede wszystkim do bycia ze mną, do trwania w mojej obecności, do intymnej przyjaźni, do bycia najbliższymi przyjaciółmi mojego Najświętszego Serca. Wielu pozwoliło, by religijne obowiązki wyssały z nich całą radość, która jest niezaprzeczalnym znakiem mojej obecności w czyimś życiu. To nie ja jestem najistotniejszy w kapłańskim posługiwaniu wielu z nich. Wyczerpują się w nieustannym natłoku działań i spotkań, nigdy nie poświęcając czasu na to, by zatrzymać się w ciszy mojej obecności i posłuchać tego, co moje serce pragnie powiedzieć ich sercom. Dotyczy to nie tylko księży diecezjalnych, ale także niestety wielu z tych, których powołałem do życia tylko dla mnie w zaciszu klasztoru. Nawet tam przeniknął duch aktywizmu, który ich rzuca z jednej inicjatywy w drugą, sprawiając, że budują zamki z piasku, bawidełka, które moja zazdrosna miłość wciąż na nowo musi zmiatać, aż nauczą się znajdować szczęście tylko we mnie. Właśnie, ta końcówka jest bardzo ważna. Muszę niszczyć wiele rzeczy, wiele ich dzieł, które zbudowali swoimi rękami, bo nie zbudowali czegoś ważnego swoją modlitwą, swoją duszą. I patrzcie teraz, przekładając to na swoje powołania, na przykład na wasze małżeństwa, na życie waszych dzieci, wiele, wiele innych spraw. Zabiegamy, pracujemy, załatwiamy, jeździmy, dowozimy i tak dalej. Ale jeżeli zabraknie czasu na osobiste spotkanie z Panem Jezusem, nic z tego nie będzie. I Pan Jezus mówi, ja to muszę zburzyć, zburzyć nie jeden raz, żeby wstrząsnąć człowiekiem, pokazać mu, nie da się zbudować szczęścia na ziemi beze mnie. Iluż to ludzi później siedzi w tych wielkich swoich willach, domach, pałacach. Niczego im nie brakuje.
Ale brakuje im jednego najważniejszego: miłości i szczęścia, radości. Ileż to jest dzieci? Mają wszystko, mają się w co ubrać, nie cierpią głodu, wciąż chodzą smutne i niezadowolone, bo brakuje Pana Jezusa, bo nie spotkały w swoim życiu Pana Jezusa, bo zapominają o tym, że to właśnie ten czas spotkania z Nim jest fundamentalny, najważniejszy, istotny. To też dzieci, młodzi ludzie muszą pojąć. I jeszcze przeczytam ciąg dalszy tego, co mówi dalej Pan Jezus. Kiedy moi kapłani powrócą do tabernakulów, szukając mojego oblicza i tęskniąc za tym, by wypocząć na moim sercu, zaczniesz dostrzegać cudowne rzeczy w moim Kościele, który zdążył przyzwyczaić się do życia w miernocie i w letniości. To efekt powolnego, lecz bezwzględnego działania złego ducha, który chciałby ujrzeć wszystko, co stworzyłem, pogrążone w ciemności i zmrożone złem. Moje działanie jest zupełnie inne, bo ja jestem trawiącym ogniem, jestem światłem. Ci, którzy przyjdą do mnie w sakramencie mojej miłości, staną się we mnie światłem i ogniem. Czy nie dostrzegasz, że to właśnie się dzieje? Czy tego nie doświadczasz? Kochaj mnie i pozwalaj, by miłość przynaglała cię do odwiedzania mnie w sakramencie mojej miłości. Więcej dobra uczynisz przez jedną godzinę adoracji niż przez 100 dni bezustannego głoszenia kazań i prac apostolskich, bo kiedy jesteś ze mną, ja pracuję dla Ciebie. Czas spędzony w mojej obecności nie jest czasem straconym. Adoracja jest pomnożeniem Twojego czasu i Twoich ograniczonych sił moją mocą. To dzięki niej uczynię poprzez Ciebie wielkie rzeczy. Piękna obietnica dla każdego z nas. Dla mnie najpierw jako dla kapłana, bo to przecież mówił Jezus do kapłanów. Ileż w nas jest często i frustracji, niezadowolenia, i poczucia bezsensu tego, co robimy, zderzając się z pustymi ścianami, salkami katechetycznymi, ludźmi, dla których Pan Bóg jest na ostatnim miejscu. I mówimy, zadajemy sobie pytanie, co Jezu jeszcze mam zrobić? A Pan Jezus mówi, a przyjdź do mnie na adorację. Poświęć mi tę swoją godzinę czasu. Ja się tym zajmę. Ty bądź tylko ze mną. Prosta sprawa. A ja wciąż się zastanawiam, Boże, co ja jeszcze mam zrobić? Nie Ty, bo Ty nic nie możesz. Ja mogę wszystko, mówi Pan Bóg. I podobnie, tak samo każdy z was może powiedzieć, moje dzieci odeszły od Pana Boga, moje małżeństwo się sypie, co ja mam jeszcze zrobić? Jaka jeszcze modlitwa? Przyjdź do mnie. Adoracja. Nawet jak Pan Jezus nie jest wystawiony w monstrancji, jest obecny w tabernakulum, jeśli tylko świeci się czerwona lampka. Módlcie się, przychodźcie do Jezusa tam, gdzie jest jeszcze obecny. Za swoje rodziny, za waszych sąsiadów, za ten kraj, w którym tu pracujecie i mieszkacie. Tak wiele od was zależy. Tylko trzeba w to wierzyć i trzeba Naprawdę wykorzystać jeszcze ten czas, który daje nam Pan Jezus, bo tak jak zacząłem dzisiaj, nie wiemy, ile go zostało, może o wiele za mało. Niech ten czas naszego spotkania z Jezusem w czasie tej Eucharystii, ale także i w naszych kolejnych spotkaniach jutro i w niedzielę będzie takim czasem naszego odkrywania na nowo obecności Bożej wśród nas i potęgi naszej modlitwy i możliwości duchowych. Amen.